Oto wielka tajemnica prawdy. Siemano wszystkim na moim kanale Kazik Bożówka. Subskrybujcie mój kanał, łapki w górę, komentarze i dzwoneczki. I się teraz przypatrzcie, co tu robią. Jakiś pewnie schron. Tyle piochu, tyle dołków. Ale dużo wyszło. To już czwarty dzień jak kopiu i kopiu. Co to widzicie? Z daleka trzeba nagrywać. No. O. Tyle piochu wykopały ziemi. On przybliża. O. Schron będzie dobry. Ale gdzie tu je? O. Nie widzi to. O. Zobaczta se. Popatrzta se. Można pójść se zwiedzić se ten schron. No i darmowy prąd od słupa z elektrowni. O. Patrz ta se. O. Widzi ta się w trzeciej części już. Ale mi się łapa trzęsie. Kurwa. Mać. O, popatrz ta se. O. Poznajeta. O. O, Rolnik szuka żony, dziewiąta edycja już jest. Do zgłaszania. Można się zgłaszać się do edycji. O.
Ale co mi się tak ręka mi się trzęsie? No, że zimno jest, czy co? No i sobie zobaczymy. Patrz, tam samochody se latają. O, idziemy sobie. Idziemy. O. O, tu będzie lepiej chyba widać. Że jeszcze bliżej podejdę. O, żeby było widać. Mm. Popatrzcie se. Subskrybujcie mój kanał, łapki w górę, dzwoneczki, komentarze. I patrzcie się, o, co tu jest. Schron będzie dobry. O. A tak to słupy budują. No będzie, będzie dwa tygodnie. Będę kopać. Pierwsze doły, doły robił. Potem będę walić. Nie będzie można spać. O. I takie tam. O. Se. Zobacz ta se. Piochu tyle, że można za darmo brać. No se, o. Dobra, idziemy. Już mi się nie chce stoić. Ręka mnie boli. <clears throat> Zobaczmy se.
Tutaj coś ciekawego. Może tu coś będzie. Ale zaraz zobaczymy. Idziemy dalej. Popatrzymy. O, coś szczylo. Czekaj. Samolot leci. Nie widać, żeby latał. Kogo słychać? Za bardzo razunce słońce je. O. O. Jeszcze zobaczta jeszcze raz. O, tam kibel widać. No, widzi ta kibel już. A. Na urbexie muszą być kible. A to nie jest urbex. History. Subskrybujcie mój kanał, łapki w górę, komentarze, dzwoneczki. Komentarze. A może te słupy coś będą z internetem. I ze schronem coś. Nie wiem. Może coś być takiego, nie wiem. Że tak kopiuj, kopiuj. Może jak po jakieś podziemne przejście. Albo jakiego czołgu szukają. No. Ciekawie by było. Aby czołg znalazły. Idziemy sobie teraz do chałupy. O. Zobaczcie se. A i w samej bluzeczce i zimno. O. Ja nie mogę. Cholera, roba. Mogę przekręcić se kałem telefonu.
Hmm. No. Gdzie to je? O. No, to mamy. O, widzi mnie teraz. Taki samy cieniuteńki bluzeczce ju. Ale zimno. I widzi ta. Tu za mną. No. O, jeszcze coś walu, bił. Młot udarowy jeszcze przywiezł. I widzi ta. O. Idziemy. Już, bo zimno. Witam. No to subskrybujcie mi mój kanał, łapki w górę, dzwoneczki, komentarze. I widzimy się w następnym filmie. Cześć, następny film będzie o telefonach i o laptopie. Dalsze niedociągi z nagrywek. No. I tam tamtego. No na razie, cześć. Popatrz na sobie jeszcze parę minut.